Cześć ludzie kochane. Kurczę, no tak chciałem, żeby nagrać tego pierwszego live'a i pogadać troszkę z wami. I sami widzicie, gu, gówno mi wyszło, no. Może jestem za cienki do nagrywania czegoś takiego, do poważnych rzeczy. Było napisane, zainstaluj coś tam do nagrywania. Zainstalowałem. Niby wszystko grało. <clears throat> Punkt siedemnasta włączyłem. Nic, kompletnie nic. Jakieś tam ze dwa napisy to starałem się mówić. Ale ja wiem, czy wy mnie widzieliście, czy nie. Tylko później jak było e, obejrzyj e, transmisję, to włączyłem i tylko wasze komentarze czytałem i to było wszystko. Tak chciałem, żeby było fajnie i wyszło jedno wielkie gówno. Ale co zrobić? Po prostu nie znam się, jestem do takich poważnych rzeczy za młody. A nie ma kto mi niestety pomóc. Dobra ludzie kochane, tyle, tyle mojej radości. Jo. Już mam pewnie nos przechlapaną z nerwów. Co ja z tego zrobię, że nerwowy jestem. Żeby chociaż tak jakoś film nagrywać, wy byście pisali od razu komentarze, ale tak to nie da rady. Dobra ludzie kochane, to trzymcie się. Dobrej nocy wam życzę. Cześć.